Cześć i czołem, witam amatorów nocnych eskapad dobrego jedzenia. E, mam dla Was dzisiaj krótki unboxing e, dwóch, dwóch fajnych produktów. Będzie to kubek, kubek tytanowy od Fjord Nansen o pojemności czterysta mililitrów. Mikrokuchenka składana e, na paliwo stałe. Zestaw podstawowy z paliwem stałym. Made in Poland. Bardzo, bardzo ładny, fajny napis. Kuchenka składana Piran Small. No i bez, bez zbędnej zwłoki przejdźmy do, przejdźmy do tego, po co tu się zgromadziliśmy. Kubek tytanowy Fjord Nansen zero przecinek cztery mililitra. Fjord Nansen, polska firma, mam, mam ich kilka, kilka produktów. No całkiem sporo, namiot, śpiwór. No teraz jeszcze nam taki kubeczek dojdzie. Plus za obecność woreczka transportowego. Dość, dość solidny, gruby materiał. No, wychodź malutki. <laughs> No, powiem Wam, pierwsze, pierwsze wrażenie <laughs> to nic nie waży. To totalnie nic nie waży. No taka jest zaleta e, tego metalu. Z tytanu robią naczynia, robią zegarki, robią noże, robią biżuterię. Wynika to z tego, że jest to metal wyjątkowo lekki i jednocześnie odporny. Pokrywka, kubek, składane uszy. Nie wiem ile waży, już nie pamiętam ze specyfikacji, ale no, wrażenie jest takie, że nic nie waży. Można powiedzieć elegancja Francja. Ok, drugi produkt. Nie ukrywam, że będę próbował te produkty ze sobą połączyć, czyli na tej kuchence, na tej kuchence coś sobie gotować. No na przykład właśnie wodę w tym, w tym kubeczku. Co my tu mamy? Jakaś instrukcja? Co to jest? Co to jest? O matko, naklejka. Ha, miło, miło z ich strony.
Proszę bardzo, instrukcja obsługi. Możecie sobie spauzować, poczytać. Baw się dobrze i bezpiecznie. Bardzo fajne hasło. Podoba mi się. Lecimy dalej. O, miło z ich strony. Nawet do, dołożyli, dołożyli trzy sztuki kostek paliwa stałego. Jestem ciekaw, jak wyjdzie porównanie do kostek Esbitu. Czy będzie podobnie się sprawowało, czy, czy będą pewne różnice. Paliwo to przeznaczone do stosowania w kuchenkach. Ułóż jedną, dwie tabletki w kuchence. Tararara i tak dalej. Tutaj już cięż, e, kuchenka jest ze stali nierdzewnej. No siłą rzeczy ten ciężar jest w jakimś stopniu odczuwalny. E, jej waga to jest około sześćdziesiąt do sześćdziesięciu sześciu gramów plus, plus tyle samo te, te, te trzy kostki paliwa. Składa się jak puzzle. Mam nadzieję, że sobie poradzę. To będzie tak. Miało być easy peasy lemon squeezy, a wcale takie nie jest. Zsuwając, złóż kuchenkę, zsuwając haczyki bocznych ścianek z logo. Następnie wsuń wypustki na wycięcia w złożonych ściankach. Aha, okej. A dobra, już, już wiem, o co chodzi. To będzie tak. O. Całkiem fajna zabawa. Teraz będzie podstawa. O, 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 o. Jednak ta instrukcja z jakiegoś powodu została umieszczona. I to będzie tak. Voila! Mamy to, udało się wspólnymi siłami.
E, odczuwalny ciężar, no też te, to, podobnie jak w przypadku kubka, to prawie, no prawie nieodczuwalne. I też jest to, jest to takiej wielkości złożone prawie jak wielkości karty kredytowej, więc to też jest zaleta, że spokojnie do kieszeni będzie to można sobie gdzieś tam umieścić. Zobaczymy, jak to wygląda z kostką. O, no tak, no tak pod wymiar, idealnie. Idealnie. Dobra, no i co to? Podpalamy sobie kosteczkę, wlewamy wodę do kubeczka i voilà. Mamy to. I naklejka. Ciach. Tak to wygląda. Dzięki za, za obecność, za, za oglądnięcie. No i do następnego razu.